Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Everdale, kolejny odcinek. Moja baza, moja wioska się już rozrasta. Mamy bardzo dużo surowców. Staram się wykonywać jak najwięcej zadań, ale był nowy update do tej gry. Poprawiono tylko jakieś rzeczy związane z samą rozgrywką, więc nie ma tutaj jakby za dużo do powiedzenia, jakieś błędy drobne. Nowej zawartości jakby nie została dodana ta nowa zawartość. Ja cały czas chcę rozwijać moją reputację, żeby dostawać sobie więcej nagród i tak dalej, więc może się tutaj udam do naszej wioski. Ja tu chyba też, patrzcie, zboże zbierałem, więc spoko. My coś tu będziemy budować, okej. Okay. Będę oczywiście wszystkie te surowce tutaj oddawał, a to dlatego, że mm, chciałbym jak najszybciej e, zdobyć monety, żeby sobie też budynki jakieś budować. E, więc troszkę mi to pewnie zejdzie. Okej. Leć, wracamy do naszej, naszego tutaj miejsca. Czy tu coś mogę zrobić? Mogę zrobić coś takiego, żeby jak najwięcej tych serduszek dostać. Słuchajcie, dzięki temu chciałbym mieć dwieście, tak? Construction tokens dostaniemy wtedy, więc to jest spoko, te tokeniki. E, czy mogę coś więcej tutaj im ogarnąć? Chyba nie bardzo. A w tym statku co jest do roboty? E, wełna. Mogę to skompletować i przynajmniej kasę jeszcze dostanę za to. Więc jest spoko. Ile mamy tej kasy? No, niedużo. A chciałbym tutaj jak najbardziej rozwinąć wszystko. Zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło oczywiście. E, tutaj jeszcze mamy przecież zadania do zrobienia. E, tu są jakieś takie drobne zadania. Dużo skarpetek jest. Ok. Lecimy do researchu. Jak najszybciej chcę iść w stronę tego domku nowego. A to dlatego, że no, będzie więcej możliwości do robienia, budowy i tak dalej. Teraz będziemy new home. Co tu jest? Honey storage. No widzicie, tutaj mogę coś już budować. Więc ja może już tutaj wybuduję ten, ten budynek. Żeby go zrobić, będziemy potrzebować dużo surowców. Sprawdźmy w ogóle tutaj. Ok, dostaniemy coś za darmo. Honey cookie pięćdziesiąt procent taniej. Możemy też, mogę wykupić Franz the Fixer. Tylko że to jest przez dwa dni dopiero. Czy to coś daje?
Nic nie daje. Szkoda, bo jakby te kostiumy dawały coś, to by było bardziej się opłacało je brać. Dekoracje, tak? Tu jakieś. Więc to tam jakby nic takiego nie dostajemy. Zapraszać znajomych. Nie wiem, czemu nie działa ten link. Wrzucę go jeszcze raz, może wam podziała. czterdzieści drewna potrzebujemy. To znaczy mam drewno, więc mogę to kom- skompletować. Proszę bardzo. Przynajmniej zawsze troszkę więcej monet. Tu co mamy? Zrobię to za gemy. Słuchajcie. Dobra, wracamy do naszego miejsca tutaj. I może nie to, ale ja bym chciał awansować na ten drugi poziom. Powiem wam szczerze. Boże, nie mogę wziąć tasków, czyli tu jest jakiś limit chyba. Czyli jakieś tokeny są. Z tego co widzę. Czyli jest jakiś limit, żebym nie mógł wykonywać wszystkich zadań z tego co widzę. Szkoda troszkę. Co tutaj w ogóle na czacie jest? Okej. Mogę za monety tutaj dawać, ale są serduszka. Ile ja mam serduszek? Potrzebuję dwadzieścia osiem. Ktoś tu już ma tysiąc, widzę. Okej, możemy robić jakieś tutaj e, włóczki i tak dalej. E, no ale ja ten monument bym chciał pomóc zrobić. Patrzcie, nie mogę tutaj. Ale gdzieś była informacja o tych monumentach. Okej. Czemu mi to wy- wychodzi z gry? Each construction task you take consume construction token. A, okej. Dobrze wiedzieć. Ja mogę to za serduszka. Hm. Okej.
Czyli na takiej zasadzie. Ale już tych serduszek trochę mam, powiem wam szczerze. To mnie bardzo cieszy. Możemy zwiększyć boosty produkcji. No tutaj brakuje tego kamienia. No ona to z... za dwie godziny dopiero zrobi. <laughs> A to aż siedem godzin będzie trwać research. No długo, długo. Ale nie chcę zwojów zużywać, bo raczej wolę poczekać, wolę swobodnie sobie pograć. No widzicie, tak wygląda gierka. Także do zobaczenia.